A my już powracamy do rozmowy z Justyną i Robertem. Przedstawiliśmy już hardkorową pozycję Roberta. Teraz kolejna Justyny.
Tak, Gary Braver, Tunel. My już nie, tym razem thriller.
Kolejna fantastyka? Thriller.
Thriller, thriller taki o zabarwieniu medycznym. Gary Braver, bardzo dobry, porządny, mocny autor na, na polskim rynku. W, za granicą debiutował, bardzo dobrze przyjęte są wszystkie jego książki. W Polsce ukazała się Tunel jako pierwsza, mamy nadzieję nie ostatnia. Książka, której już dostajemy informację, bo to nie jest premiera, książka już jest na rynku, ale chcieliśmy ją przypomnieć, ponieważ naprawdę warto po nią sięgnąć. Dostajemy informację od czytelników, że to jest bardzo dobry thriller, fajnie skonstruowana fabuła, która wciąga, która pełna jest zwrotów akcji, do końca nie wiadomo, jak się zakończy ta historia.
Też psychologiczna?
Psychologiczno-medyczna, dowiadujemy się o tym, co tkwi w człowieku, jakie, jakie wizje pojawiają się, kiedy człowiek przechodzi na tą drugą stronę. I zastanawiamy się razem z autorem, czy istnieje życie po śmierci. Bo oto tak, od wielu lat i tutaj
Na to pytanie próbujemy odpowiedzieć od lat.
I nie potrafimy.
również, tak, autor również się zmaga z, tymi, z tym tematem.
I nie potrafimy, dlatego.
W jednym z wywiadów, który się ukazał na jednym z portali internetowych w Polsce, autor mówił, że inspiracją do napisania tej książki były opowieści, które słyszał poprzez ludzi budzących się ze śpiączki. Jedni, jedni, co było momentem, że oni wracali z powrotem? Dla jednych to byli rodzice czy, czy rodzina, która namawiała ich, masz wiele jeszcze rzeczy do zrobienia, wracaj na tamten świat. Inni widzieli Boga i tak dalej. I pomyślał sobie autor, to może ja stworzę coś takiego, co odpowie, może spróbuję odpowiedzieć na pytanie, czy istnieje to życie po śmierci i jak do tego podejść, do, tem- do, do tego tematu podejść. Mamy tutaj fabułę, która jest skonstruowana w paru wątkach. Pierwszy to jest Zak, student, student, który jest lekko duchem. Przepuszcza na gry karciane pieniądze, które dostaje od mamusi na utrzymanie.
Mhm.
Pokera lubi sobie pograć.
Tak, tak, lubi sobie pograć, jest zadłużony gdzie tylko się da, ale się tym nie przejmuje i brnie dalej.
Co za życie?
I w pewnym momencie do, dziwnym zbiegiem okoliczności zapada w śpiączkę poprzez wypadek rowerowy.
W śpiączce trwa trzy miesiące. Dość długo już powoli rodzina i lekarze przestają mu dawać jakiekolwiek nadzieję na to, że wyjdzie z tego stanu.
Że się wybudzi. Mhm.
Tak, aż tu nagle dzieje się coś niesamowitego. Zaczyna się ruszać i wypowiada nieznane nikomu słowa. Jego kolega nagrywa te, to, to, ten, tą jego wypowiedź i puszcza do internetu. Jakiś znawca mówi, że jest to fragment modlitwy na górze, którą wypowiedział Chrystus. I to jest w języku aramejskim.
W języku aramejskim.
Tak, dziękuję, kochanie. I zaczyna być okrzyknięty jak, jako stwórca, jako ktoś, kto przemawia ustami Boga. Z, w, do jego sali e, tworzą się kolejki e, ludzi, wyznawców, którzy uznają, e, widzą w nim uzdrowiciela, tego, który, przez którego przemawia Bóg. No i sam Zak jeszcze się nie budzi wtedy, ale już to, ta sytuacja niepokoi bardzo personel medyczny i jego, jego rodzinę. Po, po jakimś czasie faktycznie okazuje się, że Zak się budzi, niczego nie pamięta. Nie pamięta ani tego, co stało się przyczyną jego wybudzenia, ani też tej, tej modlitwy, którą wymawia. Sam jest ateistą, więc uznaje, że to jest jakaś, jakiś po prostu przypadek i żyje dalej, no ale te długi wracają do niego i w pewnym momencie jego kolega podaje mu ogłoszenie: weź udział w, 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 do, w badaniach nad, nad snem. Nad snem. Nie było wyjaśnione dokładnie, o co chodzi, ale były to bardzo, e, bardzo lukratywne kontrakty, które można było szybko uzbierać masę pieniędzy, jeżeli uznało się, że, że jest właściwy kandydat. No i on faktycznie bierze udział w tych badaniach e, i e, okazuje się, że ma niezwykłe umiejętności. E, W jakiś sposób naukowcy odkrywają, że jego, cia- jego dusza odrywa się od ciała i jest w stanie powoli po kolejnych sesjach odpowiedzieć na pytanie, czy istnieje życie po śmierci. A jak, jak to, jak to...
A twoim zdaniem istnieje?
Istnieje.
Istnieje. A jak sobie to wyobrażasz?
Ach, przesłuchujemy teraz w drugą <laughs> stronę dzisiaj. <laughs> Jak sobie to wyobrażam? Wiesz co, no nie wiem, jak sobie to wyobrażam, ale zawsze jestem w tym przekonaniu i mam taką nadzieję, że istnieje.
Greb Ryby jeszcze ciekawe, bo w tym wywiadzie, o którym wspomniałaś, mówi, że im jest starszy, tym coraz mniej boi się śmierci.
Mhm.
Tak w pewnym momencie, jak czytałem ten wywiad, zatrzymałem się na tym zdaniu i pomyślałem, kurczę, jak to będzie w moim przypadku? Czy też będę się mniej bał śmierci, bo się strasznie boję.
Ale coś w tym jest. Ja jak miałam sześć lat na przykład, jak byłam takim, takim faktycznie maluchem, to zawsze, zawsze sobie wyobrażałam, to było takie moje pierwsze wyobrażenie gdzieś tam nieba, jak wszyscy leżą w takich białych łóżkach, jak w szpitalu pod taką białą pierzynką. I mówię, tam to musi być nuda. <laughs> Tak, bo teraz już myślę, to wyobrażenie jest trochę inne, ale mimo wszystko wierzę, że istnieje.
Oj, też mam wyobrażenie nieba.
Takiego...
Mam trzydzieści milionów na koncie, jeżdżę Porsche Panamera i mieszkam w trzystumetrowej willi.
No, każdy sobie wyobraża tak, jak chce. I oby tak było, tego Ci życzę, Robert. <laughs>
Także myślę, że już dogłębnie omówiliśmy temat książki.
Temat książki i, i
Bardzo, bardzo ciekawe.
Tak.
zachęcamy i na pewno książka będzie wzbudzać takie refleksje, jakie my, o których my sobie tutaj dzisiaj e, mówiliśmy. E, Tunel Gary Braver.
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 Tak jest.
E, oczywiście te dwie książki będą dostępne u nas e, na Facebooku i jeszcze kolejna romantyczna powieść.
Tak, Emigracja uczuć, Agnieszka Bednarska. O tej książce już jakiś czas temu mówiliśmy, ale postanowiłam przynieść ją dzisiaj do studia ze względu na to, że autorka pojawi się u nas w Polsce, bo jak pamiętasz, wcześniej rozmawialiśmy, a pani Agnieszka na stałe mieszka na Wyspach, na, w Wielkiej Brytanii, ale w związku z premierą książki postanowiła zawitać do Polski.
Tak.
Co prawda jedno, jedyne miejsce, które wybrała, to jej rodzinny Stargard Szczeciński, ale spotkanie odbędzie się w sobotę.
Super. Które odwiedzi.
Jeśli ktoś akurat będzie w tym czasie w, w Stargardzie, zapraszamy na naszego Facebooka tam i stronę internetową, tam wszystkie informacje odnośnie tego spotkania będą. Co powiem o książce? Sama pani Agnieszka opowiada już w wywiadach, które udzieliła dla polskich mediów, mówi, że ta książka daje inspirację, te momenty tych rozłąki z rodzinami, kiedy to fala emigracji, kiedy w dwa tysiące czwartym powoli zaczęliśmy emigrować do, na wyspy, licząc na to, że znajdziemy tam szczęście i, i, i przyszłość. Okazuje się, że, że to było powodem do tego, żeby pani Agnieszka, ten pomysł się, się gdzieś wytworzył w, w, w głowie pani Agnieszki i postanowiła napisać powieść. Jest to um, gdzieś um, pobudzone doświadczeniami jej koleżankami, koleżanek i, i osób, które znała, i które doświadczyły. No, mamy tutaj do czynienia z czterema parami, czterema koleżankami, które spotykają się ze sobą, które wspólnym problemem jest emigracja i, i znalezienie szczęścia za granicą, czy tych pieniędzy, które, których brakuje ciągle tu, żyjąc w kraju. Powieść jest ciekawa, wielobarwna.
Przedstawia cztery różne historie.
Tak. Cztery różne historie, każda z nich ma swoje własne problemy. Jedne to są małżeństwa, które bardzo się kochają, ale ten problem pieniędzy jest tak dojmujący, że trzeba się jednak rozdzielić. A inni to są, to są, to są pary, które no, nie układają się tak do końca i
Burzy związek.
Ta, ten wyjazd za pieniędzmi to jest tylko taki pretekst do tego, żeby, żeby jakoś sobie spróbować ułożyć życie.
Pretekst do tego.
Muszę przyznać, że, że już teraz książka cieszy się dużym powodzeniem i bardzo nas to cieszy. Mamy nadzieję na to, że będzie kolejna część, ponieważ no tutaj już zdradzę, proszę, tak, nie, nie wszystkie wątki są dokończone.
Nie wszystkie wątki są dokończone. Mm.
Pani Agnieszka, nie tylko książkę możemy znaleźć na naszym rynku, ale również w sieci zaczynają się pojawiać jej artykuły, które można i warto przeczytać, bo na przykład ostatnio ukazał się bardzo ciekawe przemyślenia na temat tego, jak, jak kobiety postrzegają zwyczaj całowania w rękę na dzień dobry. No, także, także bardzo ciekawe spostrzeżenia i warto, warto odszukać autorki.
No proszę.
Myślę, że, że przed panią Agnieszką jest ta kariera, na którą też liczy, więc bardzo gorąco zachęcam do książki. Warto.
Emigracja uczuć. Ja myślę z kolei, że na tę książkę wielu chętnych będzie, ponieważ jakiś czas temu, to już chyba rok, dwa, może nawet trzy, do naszej telewizji polskiej trafił serial Londyńczycy. Nie wiem, czy kojarzycie, ale też właśnie Polacy, którzy emigrują do Wielkiej Brytanii i w Londynie szukają swojej miłości, szczęścia, podążają za pieniędzmi, więc myślę, że, że fani tego serialu na pewno powinni do tej książki zajrzeć.
Tak, tak. Mhm. Tak. Tak. Coś, coś, coś takiego. Jak najbardziej zachęcamy.
Emigracja uczuć, oczywiście kolejna to Tunel Gary Braver i tą powieść też będziecie mo- mogli zdobyć u nas na Facebooku, oczywiście w naszym konkursie. I jeszcze hardkorowa pozycja. Co to za książka, Robert?
Sukub Edward Lee. Rzeczywiście, hardkorowo.
Rzeczywiście hardkorowa i mówić już więcej nic nie trzeba. Moi drodzy, my spotykamy się za tydzień w środę. Życzę Wam wobec tego miłego tygodnia, słonecznego przede wszystkim, dużo energii.
Dziękujemy, wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.
A my, a Was, drodzy Państwo, zapraszam teraz na krótką przerwę muzyczną i już za chwilę spotkanie z dietetykiem, a my będziemy przygotowywać się do tego, jak zrzucić zbędne kilogramy na wiosnę, moi drodzy.